Często piszecie mi, żebym nie rozwodził się na trzy czy cztery tematy w odcinku, tylko skupił na jednym. Dla mnie z tych danych, co to je mam z YouTube'a, wynika, że tak by było nawet lepiej, bo średnio oglądacie mnie jakieś tam osiem i pół, dziewięć i pół minuty, więc pogadać sobie na jeden temat, po siedmiu minutach skasować reklamy i cześć jak czapka, ale nikt nie będzie mnie mówił, co ja mam robić u siebie, więc dzisiaj będzie jeszcze więcej tematów niż normalnie. Ale tu syf. Witam Was, moi kochani, w kolejnym odcinku MotoWeeka. Na dzień dobry. Oczywiście serdeczne podziękowania dla Was za to, że jesteście, za to, że chce Wam się słuchać Motoprawdy i tego mojego biadolenia. Oczywiście dziękuję też za wszelkie komentarze, łapki i co tam jeszcze wpływa na te wszystkie algorytmy. Dziękuję też oczywiście partnerom Motoprawdy, czyli polskiej firmie PRODIG-TECH, która produkuje w Polsce polskie mierniki grubości lakieru, i polskiej firmie AUTO D N A, dzięki której możecie sobie online sprawdzić historię pojazdu. Linki oczywiście na dole w opisie, serdecznie polecam i lecimy z tematami. Zaczynamy od tego, co zmieniło się od pierwszego kwietnia, bo wszystkie portale, które chcą być numerem jeden wśród oglądalności, zawsze rozpoczynają miesiąc od tego, że wielkie zmiany dla kierowców. Otóż od pierwszego kwietnia dla kierowców zmieniło się nic. No dobra, to akurat nie jest prima aprilis, bo zmieniła się jedna rzecz. Otóż od pierwszego kwietnia mamy nowy cennik na naszej ulubionej, płatnej autostradzie obsługiwanej przez Stalexport, czyli odcinek Katowice-Kraków albo Kraków-Katowice, jak jeździcie w drugą stronę. I od pierwszego kwietnia na każdej z bramek, mówię oczywiście o samochodach osobowych, płacimy już nie po szesnaście złotych jak do tej pory, ale po siedemnaście złotych. Przy okazji chciałem Wam przypomnieć, że w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku kończy się stal eksportowe Eldorado, bo urywają kurze złote jaja, wygasa umowa koncesyjna, ta co jej to nikt do dzisiaj nie widział, jest tak pilnie strzeżona. I w związku z tym Stalexport nasz ukochany ma na siebie zupełnie nowy pomysł. Co będzie robił biedny Stalexport po tym, jak przestanie kosić kierowców po trzydzieści cztery złote za sześćdziesiąt kilometrów w jedną stronę? Pomysł jest taki, że ponieważ mają takie, rzekłbym, że nawet takie doświadczenie w remontach, które ciągną się od trzydziestu lat na A cztery, nowy zarząd Stalexportu zaproponował Skarbowi Państwa, że pomoże mu w rozbudowie A cztery o dodatkowy trzeci pas, bo taka rozbudowa jest zaplanowana w krajowym programie rozbudowy na dwa tysiące dwudziesty ósmy rok, więc jakby ich tak wziąć do tej roboty, oczywiście pewnie najlepiej bez przetargu, to można by bardzo przyspieszyć taką pracę i już za kolejnych trzydzieści lat pewnie pojawi się nowy pas ruchu w każdym kierunku, czyli de facto aż dwa dodatkowe pasy na A cztery. Pozwólcie, że przeczytam Wam oficjalne stanowisko Stalexportu. Stalexport proponuje stronie publicznej przyspieszenie prac dotyczących rozbudowy o trzeci pas. Dzięki naszemu zaangażowaniu można rozpocząć projektowanie niezwłocznie, a także znacząco skrócić czas realizacji całego przedsięwzięcia. I dalej, jak napisała Interia kropka p l, za ofertą Stalexportu przemawiać ma na przykład konieczność zagwarantowania szybkiego dostępu do infrastruktury drogowej dla transportu wojskowego. Kluczowe kroki to dostosowanie infrastruktury do standardów NATO. Planowane inwestycje powinny objąć zwiększenie nośności mostów i wiaduktów, rozbudowę zjazdów i zwiększenie przepustowości, umożliwiając płynne przemieszczanie się na linii zachód-wschód. A i tak oczywiście, że sponsorem tego odcinka też jest najlepsza w Polsce porównywarka cen O C I A C, czyli mubi kropka p l. Link na dole, klikacie sobie w niego, sprawdzacie, czy nie przepłacacie za polisę i jeżeli ubezpieczycie swój samochód przez ten link, na wasze konto wraca jeszcze sto złotych. I dostajecie też swój prywatny link, który możecie rozesłać znajomym i jeżeli oni ubezpieczą swoje auto przez linka od was, na wasze konto wróci jeszcze kolejnych sto pięćdziesiąt złotych, aż do zawartych w ten sposób dwudziestu polis. mubi kropka p l, link na dole, polecam i wracamy do odcinka. Dalej pod koniec marca udało się wreszcie porozumieć na temat czwartej dyrektywy dotyczącej praw jazdy. Sukces polskiej prezydencji, bo debatowali nad tym dobre pięć lat. Teraz muszą to jeszcze przegłosować i wpisać do tego dziennika ustaw unijnego i potem będziemy mieli cztery lata na dostosowanie przepisów krajowych do tego, co Unia nam narzuca. Swoją drogą polskie prawo w wielu kwestiach wyprzedza już dzisiaj te przepisy unijne. Dotyczy to chociażby cyfrowego prawa jazdy, z którym jeździmy już od paru lat, a w Unii ono dopiero będzie wchodzić. I tak samo już od dłuższego czasu możemy sobie jeździć samochodami elektrycznymi na kategorię B, które mają masę powyżej cztery przecinek dwadzieścia pięć tony. W Unii to dopiero będzie standard na mocy tej czwartej dyrektywy dotyczącej praw jazdy. Co ma się zmienić z punktu widzenia takich zwykłych kierowców? Najważniejsze jest to, że odchodzą zupełnie do historii bezterminowe prawa jazdy. Było to wiadome wcześniej, ale teraz to już wreszcie nabierze mocy prawnej. Ja też będę musiał taki dokument wymienić, podobnie jak wszyscy inni posiadacze bezterminowego prawa jazdy w Polsce i taka wymiana ma nastąpić najpóźniej do dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku. Ważność blankietu prawa jazdy od tej pory ma to być piętnaście lat i już w Polsce ten przepis obowiązuje. Nowe dokumenty wydawane są właśnie na piętnaście lat. Dalej, pewne jest też, że nie będzie obowiązkowych badań lekarskich dla kierowców seniorów. W ogóle limit wieku, po przekroczeniu którego kraj będzie mógł odesłać kierowcę na obowiązkowe badania albo przynajmniej żądać, żądać, żądać od niego oświadczenia woli, zostaje podniesiony z lat pięćdziesięciu obecnie do lat minimum sześćdziesięciu pięciu, więc tutaj luz, seniorzy prawka nie stracą, chyba że przepisy wewnętrzne krajowe będą stanowić inaczej, ale podkreślam, limit wieku w górę do sześćdziesięciu przynajmniej pięciu lat dalej. To, co już w polskim prawie jest szykowane, robiłem o tym osobny odcinek, więc nie będę się rozwodził. Jak kogoś to interesuje, to niech se tam kliknie. Prawo jazdy od siedemnastego roku życia i to, co ważne, zakaz prowadzenia pojazdów, który trwa minimum trzy miesiące, bo w wielu krajach można dostać na przykład tygodniowy albo dwutygodniowy, będzie zakazem ogólnounijnym, czyli jak pojedziemy sobie na przykład do Niemiec z zatrzymanymi w Polsce prawo jazdami, chociażby za przekroczenie prędkości o plus pięćdziesiąt jeden w zabudowanym, a za chwilę już nie tylko w zabudowanym, to jak nas drogóweczka złapie, wyśle informację do Polski, że taki kierowca został zatrzymany w Niemczech i w Polsce jak się okaże, że mamy zakaz, no to mogą nam wtedy już zabrać prawo jazdy na przykład na lat pięć, jeżeli mnie pamięć nie myli, na mocy projektowanych właśnie przepisów. Jak powiedziałem, kliknijcie sobie tutaj i zobaczycie, co chcą zmienić dokładnie. A jeżeli ktoś planuje zakup samochodu z poprzedniego rocznika, to początek kwietnia jest na to w tej chwili najlepszym momentem. Tak wynika z podsumowania opracowanego przez superauto kropka p l. To nie jest reklama, zrobili fajne podsumowanie rabatów i myślę, że wielu osobom może się ono przydać. Uwaga! Jak chcecie kupić samochód z poprzedniego rocznika, czyli z rabatem, to taka moja rada, nie szukajcie po cennikach ani stronach dealerskich, tylko wejdźcie sobie na jakiś serwis ogłoszeniowy, bo tam dealerzy wystawiają samochody, które mają u siebie na placach i one często mają dużo większe rabaty niż te, o których się trąbi w kampaniach reklamowych. Z danych Superauto wynika, że na koniec marca na placach dealerskich było jeszcze dwanaście tysięcy samochodów w Polsce i one w dużej części były już zarejestrowane, Po to, żeby nie płacić kar od pierwszego stycznia, dealerzy rejestrowali je jeszcze w poprzednim roczniku, więc te auta stoją na placach, są, nie można ich konfigurować, ale dzięki temu można wyszarpać całkiem sensowny rabat. Przy okazji, zanim powiecie, że oczywiście dziennikarze straszyli, że będą podwyżki od przyszłego roku, a nie ma żadnych podwyżek, nie, zupełnie. Średnia cena samochodu w Polsce w tej chwili według Samaru to jest sto osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych, ale zdaniem Superauto taki średni rabat, jaki można wyszarpać u dealera, sięga nawet piętnastu procent, czyli jeżeli od tych stu osiemdziesięciu czterech tysięcy weźmiemy sobie i odejmiemy piętnaście procent, to wychodzi nam, że można zaoszczędzić nawet dwadzieścia siedem i pół tysiąca złotych, jeżeli ktoś planuje jeździć takim samochodem dłużej i nie obchodzą go za bardzo wartości rezydualne, to myślę, że jest to dobry moment, żeby zainteresować się tymi autami, które jeszcze są. Moim zdaniem nie warto za długo zwlekać, bo potem jest tak, że te samochody są skupowane właśnie przez floty i jeżdżą w różnych na przykład wypożyczalniach, więc jest taki moment krytyczny, do którego jeszcze dealer jest w stanie dać Wam upust, a potem przestaje mu zależeć. Oczywiście największe upusty są na samochody te najdroższe i one sięgają nawet dwudziestu pięciu procent. Tutaj Superauto dawał przykład B M K piątki, którą można było wyszarpać za dwieście dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Już nie pamiętam jaka konfiguracja, ale to było o jakieś dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych poniżej cennika. Natomiast jeżeli chodzi o takie samochody kupowane przez ludzi, przez Kowalskich, ja sobie wyciągnąłem je z tego zestawienia i wygląda to tak. Toyota C H R w topowej wersji sto dziewięćdziesiąt sześć dziewięćset i upust jaki się trafił to jest dwadzieścia cztery tysiące złotych. Dalej Corolla Cross Style sto siedemdziesiąt dziewięćset, upust dwadzieścia trzy dziewięćset. Dalej Kia Sportage wersja Anniversary sto sześćdziesiąt osiem tysięcy złotych, upust siedemnaście czterysta. Albo nawet, uwaga, Dacia Jogger Extreme L P G dziewięćdziesiąt osiem czterysta pięćdziesiąt, upust osiem tysięcy siedemset pięćdziesiąt. Ale podkreślam, to nie są ceny z pierwszego obiegu, to są ceny, które możecie znaleźć chociażby gdzieś tam chodząc sobie po stronach dealerskich, na przykład na Otomoto. Swoją drogą Otomoto się trochę odkleiło, jeżeli chodzi o ceny ogłoszeń ostatnio, ale to jest osobny temat. I kolejna wiadomość, jeżeli czytaliście lub słyszeliście gdzieś, że szykują się zmiany w taryfikatorze mandatów, to jest niestety prawda. Mam potwierdzenie z M S W I A, z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Pracuję nad tym M S W I A, które wysłało już swoje propozycje do Ministerstwa Sprawiedliwości. Minister Sprawiedliwości zaakceptował te propozycje, ale jakie są to propozycje, nikt nie wie. Na ten moment wiadomo jedynie, że zostaną podniesione mandaty dotyczące zachowań, które narażają na niebezpieczeństwo niechronionych uczestników ruchu drogowego, czyli na pewno za nieustąpienie pierwszeństwa pieszemu, ale tutaj uwaga, również wobec rowerzystów takie mandaty zostaną podniesione. I przedstawiciel policji wypowiedział się między innymi w takiej sprawie, żeby obniżyć limit, powyżej którego będziemy płacić tę maksymalną stawkę mandatów.
My określiliśmy to w ten sposób. Od trzydziestu jeden do czterdziestu, tak ogólnie, jako recydywę od trzydziestu jeden do pięćdziesięciu jeden, ale tam są progi jeszcze od sześćdziesięciu jeden do siedemdziesięciu i powyżej siedemdziesięciu jeden. To jaką jeszcze granicę chcemy postawić temu kierowcy, żeby go ukarać mandatem? To już nie chodzi o podwyższanie kwoty, tylko zejście z tej prędkości do pięćdziesięciu jeden i to już jest maksymalna prędkość, za która naszym zdaniem powinna być nałożona najwyższa wysokość mandatu karnego.
Przypominam, że w tej chwili wysokość mandatu skokowo rośnie po przekroczeniu plus trzydzieści jeden kilometrów na godzinę i tak właśnie widełki trzydzieści jeden czterdzieści to jest osiemset złotych, potem czterdzieści jeden pięćdziesiąt to już jest tysiąc złotych, potem pięćdziesiąt jeden do sześćdziesięciu jest tysiąc pięćset złotych i potem sześćdziesiąt jeden do siedemdziesięciu jest dwa tysiące złotych i jeszcze powyżej siedemdziesiąt jeden mamy dwa i pół tysiąca złotych. Oczywiście od tej wartości plus trzydzieści jeden obowiązuje nas też recydywa, czyli jeżeli przez dwa lata od popełnienia wykroczenia popełnimy je ponownie, to zapłacimy razy dwa. I policja sugeruje, że nowy taryfikator mandatów powinien zostać skonstruowany w taki sposób, żeby ten limit plus pięćdziesiąt jeden był już maksymalną wartością, co pozwala sądzić, że wraz z nowym taryfikatorem, jeżeli ktoś przekroczy prędkość o plus pięćdziesiąt jeden kilometrów na godzinę, to nie zapłaci tak jak teraz tysiąc pięćset złotych, tylko dwa tysiące pięćset złotych. Oczywiście nikt nie wie, kiedy ten taryfikator mandatów miałby wejść w życie. Ja jestem w stanie położyć głowę, że na pewno nie będzie to przed majem i wyborami prezydenckimi, bo to niedobra sprawa o tym mówić jest. I chciałem Was też ostrzec, że wokół tego będzie jeszcze gigantyczny szum i wiele sprzecznych informacji, bo przypominam, że taryfikator mandatów to jest załącznik do rozporządzenia, które wydawane jest przez prezesa Rady Ministrów, a takie rozporządzenie można wydać de facto z dnia na dzień. Pozdrawiam serdecznie policjantów, którzy ostatni raz, jak była ta podwyżka od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, jeżeli mnie pamięć nie myli, to zapoznali się z nowym taryfikatorem w dniu trzydziestego grudnia, bo wtedy właśnie takie rozporządzonko, a ściślej załącznik do tego rozporządzonka został opublikowany. Czyli policjanci mieli całe czterdzieści osiem godzin, żeby wkuć na pamięć nowy taryfikator i zacząć się do niego stosować. Tak to się robi w Polsce. Na dzisiaj tyle ode mnie. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Motoprawda w internecie. Pozdrawiam. Paweł Rygas.